Pod koniec stycznia tego roku wpadłem na genialny pomysł. Za ponad tysiąc złotych kupię odtwarzacz muzyczny od Kanye Westa. Po długich miesiącach czekania wreszcie do mnie trafił. Dlatego też postanowiłem zobaczyć reakcję moich kolegów na to bardzo specyficzne urządzenie. Materiał z całego przedsięwzięcia możecie zobaczyć na moim głównym kanale enigmaplayer, do którego link znajdziecie w opisie filmu albo w karcie w rogu ekranu. A cała reszta dzisiejszego materiału to dłuższa, mniej pocięta wersja reakcji Ziemniaka i Mateusza na stem player od Kanye Westa. <clears throat> To jest wszystko gotowe tutaj.
Jak się przygotował, kurwa.
Mateusz, po pierwsze dziękuję Ci bardzo za przybycie do tego filmu, dziękuję za przyjęcie zaproszenia, za tego maczka, tak jest.
No do tego maczka.
Można trochę szerzej ten obiektyw? Dzięki. Um, wiesz co to jest, nie będę tutaj...
Wiem, co to jest, no.
Ziemniak, na co dzień zajmujesz się technologią, dlatego stwierdziłem, że to, co trzymam tutaj, może Cię bardzo zainteresować. Jest to...
Okaryna.
Nie. Jest to związane z technologią, jest to coś, co w Polsce nie jest zbyt znane, jest to związane z celebrytą.
Mateusz się wygadał.
Kurwa. Mateusz, pierwsze moje pytanie, czy w momencie, gdy wybierasz wagę, szukasz takiej z ekranem ultrawide? <laughs> Chciałem pokazać pudełko, w jakim to przychodzi, bo to też później będzie istotne do pewnego pytania. Czy wiesz, co to jest?
Okaryna.
To nie jest... Czym jest okaryna w ogóle, ty mi powiedz?
Mogę? Instrument.
Coś, czego absolutnie nigdy w życiu nie widziałeś, tak?
Absolutnie. Z ręką na sercu nigdy nie widziałem. To jest powerbank, czy nie?
Nie.
Koszmar.
Nie.
Tak, wygląda jak pastylka. Duże pastylki to koszmar do przełykania.
Okej. Wiesz co, jeżeli chodzi o Kanyego Westa, on ma dużo wspólnego z pastylkami, a przynajmniej powinien mieć. To jest stem player od Kanye Westa. Miałeś tego jeszcze nie brać z mojej ręki.
Ale wziąłem.
Czyli rewolucja w słuchaniu muzyki. Pozwól, że zademonstruję. Dlaczego nie chciałem ci jeszcze tego podawać? Wyglądam jak ham totalnie, jak zabieram mu to z rąk, nie? Mam napisane w scenariuszu, żeby nie podawać tego za wcześnie, kurwa, komuś.
A jemu podałem, a ja sam wziąłem.
Czy, czy masz już mniej więcej jakiś pomysł, co to może być?
Taka M P trójka, ale to wygląda jak skam.
Bardzo dobrze myślisz? O! Twój ulubiony artysta znowu wydał chujowo zmiksowany kawałek, gdzie wokal jest o wiele za głośno niż powinien. Teraz to żaden problem. <laughs> Twoje uszy nie muszą krwawić za każdym razem, kiedy chcesz usłyszeć refren swojej ulubionej piosenki. Szwestę Ewy można wyciszyć do zera, po prostu, to próbuję powiedzieć. Nikt nie słucha Szwesty Ewy. Wiesz co, tutaj możemy zrobić jedną rzecz. Sparujmy to najpierw z...
Przepraszam, jakie to jest gówniane.
Do czego też mieliśmy przejść...
Boże, jakie to jest k***a, jak sobie o tym myślę.
Dlatego przyniosłem osobny głośnik do tego, żeby było to trochę lepiej słyszalne, ale...
Ale to on, on, za, on zaleca, żeby używać zewnętrznego głośnika?
Nie, ale spokojnie, będzie tylko gorzej. Mimo że urządzenie teoretycznie zostało wydane przez Kanye Westa, jego najnowszy album nie pojawił się na niczym innym niż na tym urządzeniu, to może Kanye Westa, jego najnowszy, czego tylko dusza zapragnie, jedynie wklejając link do piosenki na stronie z podłączonym stem playerem do komputera.
Czy możesz piracić muzykę?
Samo to rozdziela ścieżki. Ciekawy koncept, prawda?
Znaczy, jak to samo robi, to rzeczywiście tak, ale myślałem na początku, że musisz sam jakby oddzielić te ścieżki, co nie? To byłoby wtedy do dupy.
Fajny jest efekt, jak zatrzymujesz.
Dobra, to, to, to jest jedyna fajna rzecz.
To jest, to jest fajne. Zatrzymasz palcem, to jedną ścieżkę tylko słyszysz.
<laughs> Tylko po kolei.
Słyszysz te, te artefakty?
Słyszę, słyszę. Wiesz, jaki jest problem z piosenkami Sentino? Często ludzie narzekają na beznadziejny miks, zajebisty miks na snippecie, beznadziejny miks w finalnej piosence. Więc teoretycznie takie urządzenie sprawi, że słuchacz może po części trochę naprawić swój experience, który zepsuł realizator dźwięku.
Prawda.
Proszę cię bardzo. Zremiksowałem, a w zasadzie samo zremiksowało twój legendarny, nieulubiony, ale legendarny kawałek.
O. Menina da Serra, dziewczyna słońca. I zobaczcie, jaka to jest wizualizacja w ogóle ładna.
I ten track, muszę ci powiedzieć, że wycięło o wiele lepiej niż poprzedni. Trochę lepiej.
Czy ja mam pomysł? Nie znam nikogo, kto po, po portugalsku mówi. Praktyczne wykorzystanie. Piosenka jest o dziewczynie słońca, a tłumaczenie wyszło takie.
Że nie chcesz kochać niemieckiej czarnej peleryny? Wait, zabawa się jeszcze nie kończy, ponieważ jeżeli klikniesz na jeden z tych kropek, to jest ta piosenka, którą chciałem odpalić. Nie wiem, czy kojarzysz, nagrywałeś kiedyś z tym panem. To akurat całkiem dobrą robotę wykonało. Nie słychać mimo wszystko bitu. O mamale! Jeżeli naciśniesz przycisk, który służy do włączania i wyłączenia stem playera, to teraz możesz remiksować piosenkę, zmieniając jej tempo poziomą linią, albo zapętlając w dowolnym miejscu. Jakim cudem ty echo zrobiłeś?
Nie wiem.
Boxdel od tyłu?
Że cuda? Dzisiaj totalnym przypadkiem.
Hej, a jako zabawka to serio k***a kit. Myślałem, że ten, że będzie gorzej. Jakby to daje ci taką możliwość twórczą trochę, że się tym pobawić.
Co, co sądzisz o jakości wykonania?
On jest strasznie przyjemny w dotyku.
Roz się. Że się zepsuje się. Wiesz co, tak jakby to był prototyp.
Nie ma...
Tak, jest bardzo, jest bardzo przyjemny.
Niezły dotyk, po prostu.
Trochę takie sekslalki mają.
Budowa wygląda, jakby był wodoodporny i wstrząsoodporny. Przepraszam, że rzucam, ale tak już mam.
Możesz rzucać. W ogóle są legitnie posty na Reddicie, gdzie ludzie się pytają, czy stem player to jest seks zabawka.
Porty są niepozasłaniane. Ten głośniczek, co sądzisz o jego wykonaniu?
<laughs> Mogłoby go nie być, tak szczerze.
Wiesz, w tą stronę może jeszcze wejdzie, ale w tą...
Nie dość, że jest bardzo słabo brzmi, to dodatkowo to.
Wygląda jak skóra, czuć skórę jakby i wibruje.
<laughs> To prawda.
Widzicie, jak to się rozciąga masakrycznie? Ja się boję, że to w końcu ktoś za zawadzi na przykład jakimś zamkiem czy czymś i to...
Czy to jest seks zabawka, czy to nie było nawiązać do tego, że jest do dupy.
E, nie wiem.
Ale wiesz co, to jest takie dobre do karaoke na przykład, jak się czujesz słabo
To jest, w przeciwieństwie do nowych iPhone'ów masz tutaj wejście jack.
i U S B C.
I U S B.
<laughs> Ile masz piosenek na swojej M P trzy? Albo ile miałeś lat temu dziesięć? sto, dwieście, trzysta?
Coś koło tego może?
Jak znaleźć na tym piosenkę, która cię interesuje?
Oj! Teraz tak, wiesz ile to urządzenie kosztuje? Ile byś za nie dał?
Na początku jak myślałem, że to tylko ci przycisza bądź podgłaśnia same systemy, to nie dam za to więcej niż dwieście złotych.
Startupowy prototyp, który jest czymś ciekawym i tyle. Jemu tak naprawdę wiele brakuje.
Skoro już oceniłeś jakość wykonania, według mnie...
sześćset pięćdziesiąt.
Skąd wiedziałeś, to zapytam?
Bo jakby to musimy dojść w końcu do jakiegoś momentu, kiedy podajemy cenę.
Mam subskrypcję na Spotify, jest to dużo wygodniejsze noszenie czegoś takiego, to są kolejnego urządzenia, ale z racji, że jakby ma to też parę innych funkcji, te echa i te pitche i tak dalej, to nawet z racji takiego, wiesz, jakby nie gadżetu, tylko takiego ikony, kurwa, że to jest coś takiego jedynego w swoim rodzaju.
Gadżetu? To jest tak, jakbyś miał taką wystawę strasznie dziwnych urządzeń.
No, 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 dokładnie.
Jako jakiś taki technologiczny geek. To by było ciekawe, żeby to mieć, to jest prawda.
Dokładnie. I notabene takie urządzenie pasuje do ziemniaka.
To była jedna tak. z pierwszych rzeczy, o których pomyślałem, kiedy zamówiłem stem playera.
On, tak. Dałbym tak mniej więcej pięćset, no pięćset złotych maksymalnie.
Tylko pytanie, czy złotych, czy dolarów.
Żeby nie było, to jest, dostajesz jeszcze to w zestawie. Pudło, które ma w sobie kabel.
Jeszcze w kolorze cielistym.
Jest bardzo dziwne niezrozumienie ze strony społeczności. Ludzie mylą to za seks zabawkę. Przez sposób, w jaki jest to wykonane. Przez materiał i przez kolor głównie. Taki cielisty.
No za przeproszeniem, to ma taki materiał, jakby to miała być jakaś cyberskóra, jak miałbyś to sobie wsadzić w tyłek. Nie pytajcie, skąd wiem.
Powiem ci tak, strzelaj ile ja za to zapłaciłem, ponieważ w Polsce musi zapłacić trochę ekstra.
tysiąc dwieście.
tysiąc sto złotych.
Za to?
Jeżeli miałbym patrzeć pod względem tylko użytkowym, no to to jest bez sensu, tak?
Kontrolować.
Ale jako taka ikona, relikt, czy, czy wiesz, jaki tako, jako taki fajny gadżet, który jest jedyny w swoim rodzaju obecnie, bo tylko Kanye coś takiego wypuścił.
Gdy było takie muzeum technologii, zdaje mi się, to powinno tam być.
Ale na pewno za tysiąc sto złotych bym tego nie zamówił. To jest taki waste of money.
Prywatnie ja też nie.
To powoduje więcej odpadów, bo powstaje więcej rzeczy elektronicznych, które nie mają służyć nam przez długi czas.
W momencie, kiedy jest za dwieście dolarów stem player, wątpię, żeby sprzedali tego tyle sztuk, żeby to było aż tak dużym <laughs> problemem.
No widzę jeden z problemów tutaj.
A czy możesz powiedzieć coś pozytywnego na temat stem playera?
Nie wiem, jak finalna jakość samej muzyki odtwarzania chociażby z jacka.
No, taka jak z Jacka, no.
Pozytywna rzecz? Nie wiem.
To ci pasuje nawet. Jakby, jak miałbym pomyśleć, na, na co wydasz tysiąc sto złotych, to i miałbym jedno z tych rzeczy, to bym wziął to.
Masz coś bardzo wyjątkowego, czego nikt inny w Polsce nie kupił. Nie, ciekawe podejście, bo większość piosenek, jakie ściągasz na przykład do filmów, to rzeczywiście jest podzielone na cztery stemy.
Ale tak całkiem serio, bez beki.
To dlatego to jest stem player. Aż mi okulary spadły z tego wrażenia.
Że to akurat kupisz.
Okej. Nie wiem, czy to jest komplement, czy, czy trochę diss, ale obelga, dziękuję.
Nie, obelga, obelga. Come on, kupujesz coś za nawet, dajmy siedem stów, jak to jest Unii.
Chcesz do obelg przejść? I samo mam dla ciebie perfekcyjnego ambasadora Pożar Catering.
O, wezmę, wezmę, tak. I mogę nawet relacjonować przez miesiąc, czy, czy schudnę, czy nie.
Trzy cateringi trzeba załatwić. Serio, osobiście uważam, że to jest ciekawy pomysł na urządzenie, ponieważ nigdy słuchacz nie miał kontroli nad tym, jak zmiksowany jest kawałek. Jest ziarno sensownego pomysłu w tym urządzeniu. Tylko niestety, kurwa, cena razem z wykonaniem trochę, wydaje mi się, zawiodła.
Dobra. Pomysł z tym, żeby zmienić to, w jaki sposób odtwarzasz muzykę, jest bardzo ciekawy. Pytanie, na ile to jest innowacyjne podejście, na ile ludzie będą chcieli tego używać. Posłuchałem trochę kawałków rzeczywiście Kanyego Westa, gdzie tutaj te fragmenty są fajnie pooddzielane bardzo mocno. To ma to jakąś, jakieś znaczenie, znaczy sens. Ale jakby w codzienności to się zastanawiam, czy nie wolę mieć dobrze zmiksowanego audio. Ta cyberskóra jest tak naciągnięta, że tam ci syf zacznie wpadać. Pójdziesz raz z tym na plażę. To jest niepraktyczne, ciekawe. Patrzyłbym się na to, czy będzie coś nowego w tym stylu.
Jak to jest zrobić selfie panoramą?
A ty co się k***a śmiejesz?
Jeszcze raz zapraszam was do głównego filmu, albo do jakiegoś poleconego przez YouTube'a. No i oczywiście przypominam o moich transmisjach na Twitchu. Dobra, cięcie. Super.
Czuję się głupszy.
Czujesz się głupszy? Poczekaj, jak zobaczysz, jakie żarty to... Nie, kurwa, zapomniałem o tym. Możesz jeszcze odpalić na chwilę? Ziemniak, kiedy łóżko z palet? <laughs>
Spierdalaj.